Dzień dobry. Witamy w nowej sytuacji.
Także najstarszym wiekiem radny obecny na sali. Radny
Wyboru do Rady Miejskiej. Jednocześnie życzę Państwu sukcesu w Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące szesnastego łamane przez realizacji punktu drugiego wprowadzenie sztandaru miasta. Proszę wszystkich. Posłów na Sejm pana Pawła Bliźniuka, pana Dariusza Jońskiego, panią Małgorzatę Niemczyk, wojewodę łódzkiego panią Dorotę Ryl, i pana Adama Pustelnika. Wręczeniu Rady zaświadczeń po wyborze.
Hanny Zdanowskiej oraz wszystkich dążenia do realizacji założonych celów i fa- dla fantastycznego rozwoju miasta. Dziękuję i jeszcze raz gratuluję.
Obejmując urząd prezydenta miasta Łodzi, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg. Witam serdecznie wszystkich radnych, zarówno tych, którzy ponownie zdobyli swój mandat, tych, którzy powrócili do Rady Miejskiej po wielu latach i tych, którzy po raz pierwszy w niej zasiadają. Nie mam wątpliwości, że na tej sali w ciągu kolejnych pięciu lat będzie toczyć się wiele trudnych dyskusji, ale jednocześnie mam nadzieję, że jak najczęściej będziemy działać wspólnie dla dobra wszystkich naszych współmieszkańców, dla dobra łodzian. Za nami trudne pięć lat. Dla Łodzi, ale i dla samorządów w całej Polsce. Mimo pandemii, wojny w Ukrainie i galopującej inflacji udało nam się jednak dokończyć najważniejsze infrastrukturalne wyzwania, które były niezbędne dla mieszkańców. Dziękuję wszystkim radnym poprzedniej kadencji za ich pracę i wkład w realizację tych projektów. Odnowiliśmy kolejne obszary miasta w ścisłym centrum, wyremontowaliśmy trasy tramwajowe, stworzyliśmy nowe tereny zieleni, ale także poszerzyliśmy ofertę socjalną i kulturalną dla wszystkich grup wiekowych. Oddaliśmy łodzianom nowy plac wolności, przebudowaliśmy Park Staromiejski, Stary Rynek. Udało nam się naprawdę dużo zrobić w tych trudnych czasach. Świętowaliśmy też sześćsetlecie naszego miasta, radośnie i tak wspólnie, poza podziałami. Bardzo za to dziękuję. Już teraz zapraszam Państwa na kolejne obchody.
Nie ukrywam, że gdy wcześniej wymienione przeze mnie problemy moglibyśmy zrobić dużo, dużo wcześniej, dużo, dużo więcej. Ale nie ma już co do tego wracać. Przed nami kolejne pięć lat, w ciągu których z Państwa pomocą, pomocą funduszy unijnych, unijnych, jak i oczywiście ciągłym wsparciem łodzian możemy do końca zaspokoić najbardziej pilne potrzeby naszego miasta. Wspólną wizję i wspólne działania. Łódź ma wiele zapóźnień w obszarze przede wszystkim jednym. Wiemy o tym wszystkim. To przede wszystkim infrastruktura drogowa i dziurawe ulice. I dla mnie będzie to jeden z trzech głównych priorytetów. Nie chcę już tego typu sytuacji, z jakimi mieliśmy do czynienia, gdzie faktycznie w każdym miejscu trzeba było ustawiać czy ograniczać ruch związany z dziurami. To się skończy. To Państwu obiecuję, bo to jest kluczowe. Stworzymy kilka tysięcy nowych lokali na relatywnie niski, tani najem. W cenach, które będą zdecydowanie bardziej atrakcyjne niż ceny wolnorynkowe. Tutaj też będę prosić Państwa o wsparcie i radę i ostatecznie o wspieranie tych właśnie projektów. Co jest dla nas najważniejsze, żeby ludzie chcieli w naszym mieście mieszkać, żeby do naszego miasta się przeprowadzali, bo nie ma już eksodusu, ekspansji, wyjazdu z naszego miasta. Wprost przeciwnie, w tej chwili chcemy, żeby jak najwięcej, przede wszystkim młodych, ale nie tylko osób, chciało w naszym mieście mieszkać, w związku z czym mieszkania są dla nich kluczowe. Łódź ma także w kolejnych pięciu latach dużo możemy zyskać na projektach ekologicznych. Renaturalizacji rzek, inwestycji w farmy fotowoltaiczne, odnawialne źródła energii, tworzenie terenów zieleni, wymianę taboru na zeroemisyjny. Fundusze z Krajowego Planu Odbudowy będą nam w tym pomagać, ale również, w co nie wątpię, współpraca z Urzędem Marszałkowskim będzie dużo lepsza niż dotychczas i mam nadzieję, że ta współpraca pozwoli nam się dużo szybciej i intensywniej rozwijać. Oczywiście w Łodzi jest też dużo innych wyzwań i problemów. Przed Państwem, jak podobnie jak przede mną i moim zespołem, kolejne lata ciężkiej pracy. Ale udowodniliśmy, udowodniliśmy już, że ciężkiej pracy się nie boimy. Zmieniliśmy Łódź z zaniedbanej w rozwijającą się, z niedocenianej w perspektywiczną. I to w bardzo krótkim okresie czasu. Wydawać nam się mogło, że to długo, ale z perspektywy rozwoju i budowy miast to naprawdę była chwila. Możemy być z tego dumni. Ja jestem dumna.
Z tego, że my, łodzianie, daliśmy radę. Do współpracy zapraszam jak zwykle wszystkich. Wszystkich radnych, wszystkie kluby, które powstaną w nowej Radzie. Łódź jest jedna. Jest czas na walkę polityczną, ostre dyskusje i sporu, ale gdy ten czas się kończy, to zaczyna się, kiedy zaczyna się kadencja, to mam nadzieję, że zaczyna się też współpraca. Życzę nam wszystkim, żebyśmy mogli powiedzieć sobie za pięć lat, że wykonaliśmy bardzo dobrą robotę. Nie zmarnowaliśmy tych pięciu lat. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Niech ten czas, który spędzicie w Radzie, w Radzie, w Radzie Miejskiej, będzie dobrym czasem dla Was. Ale przede wszystkim niech ten czas będzie dobrym czasem dla wszystkich łodzian. Również dzięki Państwa, osobom zasiadającym w Radzie Miejskiej, radnym Rady Miejskiej, będzie dobrym czasem. Dziękuję wszystkim i cóż, przed nami, tak jak powiedziałam, dla mnie to cudowny czas, bo znowu będę mogła dalej realizować marzenia łodzian. Ale myślę, że i dla Was, jeżeli tylko zechcecie, będzie to czas realizacji swoich zamysłów, swoich oczekiwań. Zawsze na początku mówię to i powtarzać to będę po raz kolejny. Drzwi mojego gabinetu będą zawsze dla Was otwarte, jeżeli będziecie mieli jakiś problem, będziecie chcieli coś zrealizować, będziecie chcieli o czymś porozmawiać. Żałuję, że w poprzedniej kadencji tak rzadko tu patrzę na część z Państwa radnych, do nich pukaliście, niektórzy prawie wcale, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Ja jestem zawsze pełna optymizmu, jestem zawsze pełna wiary, przede wszystkim to ślubowanie, które przed chwilą złożyliście, gdzie będziecie, w ramach którego obiecaliście łodzianom, że będziecie działać na ich korzyść, na ich lepszą jakość życia i lepsze jutro. W związku z czym bierzemy się do pracy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A wszystkim łodzianom, którzy tak gremialnie stawili się dzisiaj i są z nami wspólnie na naszej sali. Bardzo dziękuję, że zechciało Wam się tu przyjść, że zechciało Wam się tu być z nami i mam nadzieję, że będziecie z nami przez kolejne pięć lat i będziecie wspólnie z nami decydować o tym, jak będzie zmieniało się miasto. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Jeszcze raz takie gratulacje.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Dzięki. Dzięki z całego serca. Dzięki. Dzięki bardzo. Wszyscy się przedstawiliście. Dzięki bardzo.
Dalej rozwijała tak pięknie.
Dziękuję bardzo.
Przedstawicielami mieszkańców naszego miasta reprezentujemy różne poglądy, różne światopoglądy, ale łączy nas jedno, łączy nas Łódź, łączy nas to, że zostaliśmy wybrani, jesteśmy przedstawicielami e, mieszkańców naszego miasta. E, dlatego przed nami bardzo dużo ciężkiej pracy, ale też bardzo dużo odpowiedzialnych decyzji. Przed nami też pierwsze decyzje, bo musimy zorganizować pracę Rady Miejskiej. Jako przewodniczący największego klubu w Łódzkiej Radzie Miejskiej, klubu Koalicji Obywatelskiej, zgodnie z, ze zwyczajem, wieloletnim zwyczajem, zgłaszam na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej przedstawiciela klubu. Chciałbym zgłosić wieloletniego radnego, doświadczonego samorządowca, pana Bartosza Domaszewicza, który został wybrany radnym w dwa tysiące szóstym roku. Od dwa tysiące szóstego roku wspólnie pracujemy na rzecz mieszkańców naszego miasta. W poprzedniej kadencji pan radny Bartosz Domaszewicz był wiceprzewodniczącym Rady Miejskiej i wielu radnych, można powiedzieć, na pewno kojarzy się z osobą, która bardzo sprawnie prowadzi obrady, ale o Bartoszu Domaszewiczu można powiedzieć nie tylko to, że jest sprawny, jeśli chodzi o prowadzenie obrad. To jest bardzo ważna cecha przewodniczącego Rady. Sam wiem, bo miałem okazję dziesięć lat prowadzić obrady w Radzie Miejskiej i wiem, że atmosfera obrad często jest gorąca i tym, tej atmosferze też często nie można się poddawać. Bartosz jest osobą dialogu i jestem przekonany, tak, że jak tutaj my reprezentujemy różne poglądy łodzian, tak przewodniczący Rady Miejskiej będzie podchodził obiektywnie i w posiadaniu własnych poglądów do wszystkich innych osób z innych klubów. Dlatego mogę z czystym sercem rekomendować Bartosza Domaszewicza na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej. Jestem przekonany, że będzie dobrym przewodniczącym, który nie tylko sprawnie poprowadzi obrady, ale będzie miał też bardzo dobry kontakt z mieszkańcami Łodzi i wszystkimi Państwa Radnymi. Bardzo proszę o poparcie kandydatury Bartosza Domaszewicza.
Mieszkańcy Łodzi mieli przekonanie, że ich sprawy i problemy są dobrze zaopiekowane, a żebyście Państwo radni, radni, radni Rady Miejskiej mieli poczucie dobrze spełnionej misji. Ten mandat radnego to nie jest tylko wyróżnienie, nie tylko zaszczyt, ale także ciężka praca. Nie na wszystkie postulaty mieszkańców możemy się zgodzić. Czasami musimy także odmawiać. To jest ciężka i trudna praca i chciałbym, żeby ta praca dla Państwa była przede wszystkim wielkim zadowoleniem, wielką radością. To, co mogę zdeklarować, to także to, że będę starał się, jeśli Państwo poprzecie moją osobę, kierować się taką skutecznością pracy Rady Miejskiej. Myślę, że tego bardzo mieszkańcy oczekują. Oczekują tego, że jako Rada Miejska będziemy reprezentowali skutecznie ich interesy i skutecznie załatwiali postulaty. Do tego potrzebna jest dobra organizacja pracy Rady Miejskiej. To mogę Państwu obiecać. Serdecznie proszę Państwa radnych o głos poparcia.
Następującą liczbę głosów. Tak dwadzieścia osiem głosów, nie pięć głosów, wstrzymujące głosy w liczbie dwa. Głosowanie komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną ilością głosów, większością głosów radny Bartosz Domaszewicz został wybrany na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej.
Dziękuję Pani Przewodniczącej. Wyboru Przewodniczącego Rady Miejskiej w Łodzi opisaną w druku P R M numer sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Uchwała numer jeden przez jeden przez dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Łodzi w sprawie wyboru z dnia dzisiejszego w sprawie wyboru Przewodniczącego Rady Miejskiej w Łodzi. Na podstawie artykułu, i tu są, dobrze odczytam, artykułu dziewiętnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym w związku z paragrafem siódmym ustęp pierwszy Statutu Miasta Łodzi Rada Miejska w Łodzi uchwala co następuje. Stwierdza się, że w głosowaniu tajnym bezwzględną większością głosów przewodniczącym Rady Miejskiej w Łodzi został wybrany Bartosz Domaszewicz. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do realizacji punktu dwunastego. Przejęcie przez przewodniczącego Rady Miejskiej w Łodzi prowadzenia sesji od radnego seniora. Przekazuję prowadzenie sesji, obrad sesji, pierwszej sesji Rady Miejskiej w Łodzi dziewiątej kadencji.